Coś takiego.
Mhm.
Dobra, nieważne.
Jedna z piękniejszych rzeczy, jaka przyszła do mnie w formie pytania i odpowiedzi dzisiaj, to jest pytanie dotyczące zwrotu dam radę. Wiele kontrowersji wokół tego systemu przekonań, jaki oplata się wokół słowa zwrotu dam radę jest. Niektórzy twierdzą, że wręcz należy w sobie pielęgnować ten rodzaj myślenia, inni twierdzą, że jest to przemoc wobec siebie, że nie zawsze trzeba dawać radę, że trzeba sobie dać prawo, by nie dać rady, by mieć możliwość być bezradnym, że czasami można dać, że nie zawsze musimy stawać na wysokości, że to przecież jest trudne, ciężkie, tak ciągle dawać radę i wielu z nas po prostu no, już nie chce się obracać w tym kółko jak wiewiórka, a niektórzy mówią, no dobrze, ale jeżeli nie będę dawać rady, to kto będzie dawać radę? To ja sobie teraz się położę, rozłożę i teraz wy mnie ratujcie. Już to widzę. Poza tym ja widzę tych, co tak robią i wcale mi się nie chce ich więcej ratować. Wiecznie zawsze ja daję radę. Wiem, że to jest ciężkie, no ale ktoś musi. Jak w większości przypadków w samym zwrocie i samej postawie sprawczości wynikającej z tego nie ma nic złego. W dawaniu rady, a więc w radzeniu sobie nie ma nic złego i w postawie, która mówi chcę dać radę, chcę dawać radę i wiem, że sobie poradzę, nie ma nic złego. Różnica polega tylko na tym, czy działamy z traumatycznego klucza, czy to jest uczucie dostępu do życia. Bo jeżeli ja daję radę, bo muszę, jeżeli daję radę, bo kto jak nie ja, jeżeli daję radę, bo wszyscy na mnie liczą, jeżeli daję radę, bo nie pogodzę się z myślą, że nie daję rady, jeżeli daję radę, bo wszyscy dawali, no to co? Jeżeli daję radę, bo tylko to mnie wyróżnia spośród innych, albo zawsze tak było w naszym rodzie, w naszej rodzinie, wśród takich jak ja, że dajemy radę, no to przecież nie spojrzałbym sobie w lustro, jakbym nie dał rady. Daję radę, bo obiecałem innym, że będzie dobrze. To są przykłady traumatycznego klucza dawania rady. I rzadko kiedy jest to dawaniem sobie rady. Jest to po prostu zapieprzaniem we własnym pręgierzu. Kieracie i pręgierzu. Jeżeli daję radę, bo mogę, daję radę, bo czasami się wysypię i wstanę, daję radę, bo uczę się również sytuacji, w których mam wrażenie, że jestem bezradny. Daję radę przede wszystkim dlatego, że nie wyróżniam się niczym szczególnym wśród innych osób. Daję radę, ponieważ chcę, by każdy mógł dać radę, a ja nie różnię się w tym względzie od innych. Daję radę, bo to ludzka rzecz, daję radę, bo to rzecz związana z życiem, daję radę, bo Mogę. Daję radę, bo jest to konsekwencja tego, że pozwoliłem się sobie rozłożyć, położyć, przeleżeć, dopełznąć, wstać, odpocząć, wybaczyć, uznać siebie. W każdym etapie pomieścić własne doświadczenie i siebie samego. I wszystko, co zrobiłem, zrobiłam, co doprowadziło mnie do tego miejsca, w którym jestem. I dlatego daję radę. I chyba już zaczynam w to coraz bardziej wierzyć. To jest dostępowe dawanie rady i osiągalne ono jest jako naturalna, falowa konsekwencja skutecznej detraumatyzacji i budowania komfortu egzystencjalnego. I bardzo dziękuję za to pytanie. Bardzo. Dało radę.